Pomysł prezydenta Lubina w sprawie wspólnego zakupu energii przez gminy zyskuje coraz więcej zwolenników.
Szukamy dodatkowych jeszcze możliwych świadczeń bądź usług, które można by dokonać w systemie zakupów grupowych.
Lubin pamięta. Rozstrzygnięto konkurs na temat zbrodni lubińskiej.
No i jeśli my nie będziemy o tym pamiętać tu w Lubinie, no to bardzo szybko również inni o tym zapomną.
W środę 14 listopada w informacjach wita Państwa Mariusz Najwer. Pomysł prezydenta Lubina w sprawie wspólnego kupowania prądu przez samorządy zyskuje coraz więcej zwolenników. Inicjatywę tę chwali na pierwszej stronie Gazeta Wyborcza. Prezydent Robert Raczyński do wspólnych zakupów energii przekonał ponad 100 gmin i powiatów. To rewolucja w działalności samorządów. W ten sposób komentuje samorząd lubiński na łamach Gazety Wyborczej dr Jacek Kucharczyk, szef Instytutu Spraw Publicznych.
Wspólne kupowanie prądu ościennym gminom i powiatom zaproponował prezydent Lubina Robert Raczyński. Rok temu ogłoszono więc pierwszy przetarg na dostarczenie energii elektrycznej m.in. do szkół, przedszkoli czy instytucji kulturalnych. Oszczędności, które wygenerował z tego tytułu Lubin, sprawiły, że kolejne gminy i powiaty przystąpiły do grupy zakupowej.
Szukamy dodatkowych jeszcze możliwych świadczeń bądź usług, które można by dokonać w systemie zakupów grupowych. W tej chwili analizujemy, bo żeśmy dostali oferty, jeśli chodzi o zakupy ubezpieczeń, a też to nieźle wygląda. My płacimy na ubezpieczenia rocznie, jeśli chodzi o majątkowe i osobiste, ponad 600 tysięcy, a zbicie tego do poziomu prawdopodobnie jest możliwe do 300 tysięcy, w związku z czym efekt tak naprawdę jest 50%.
Do tej pory gminy zrzeszały się, by wspólnie występować do ministra finansów o dodatkowe pieniądze na zadania własne. Teraz po raz pierwszy razem występują do podmiotów prywatnych. To fantastyczna sprawa, chwali na łamach Gazety Wyborczej pomysł prezydenta Lubina dr Jacek Kucharczyk, szef Instytutu Spraw Publicznych. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku najkorzystniejszą ofertę zaproponował Tauron. Tym razem samorządy zdecydowały się na rzeszowski oddział PGE. Lubin szacuje przyszłoroczne oszczędności na ponad 1 000 000 złotych.
Choć minęło 30 lat, wiele osób pamięta tę tragedię, jakby wydarzyła się wczoraj. Mimo że nie ma o niej wzmianki w podręcznikach do historii, pamięta o niej także lubińska młodzież. Rozstrzygnięto właśnie konkurs historyczny na temat zbrodni lubińskiej. W uroczystym wręczeniu nagród udział wzięły legendy Solidarności Zagłębia Miedziowego, m.in. Stanisław Śnieg, autor książki Alarm dla miasta Lubina, jednej z nielicznych publikacji na ten temat.
Najpierw historyczny test wiedzy, a później do wyboru rys literacki, praca plastyczna lub multimedialna. Wszystko na temat zbrodni lubińskiej. Problem duży, bo w podręcznikach szkolnych na ten temat ani słowa.
To nie Warszawa, nie Gdańsk, nie Szczecin, tylko Lubin. No i jeśli my nie będziemy o tym pamiętać tu w Lubinie, no to bardzo szybko również inni o tym zapomną.
Uczniowie jednak nie zawiedli i nie tylko odrobili tę lekcję historii, ale sami ją przygotowali.
Wiedza naszego pana od historii. Też ja na przykład skąd dowiedziałam się od rodziny, bo na przykład mój dziadek uczestniczył w tych wydarzeniach.
Uważam, że jest to wiedza, którą powinien każdy z nas posiadać, ponieważ warto pamiętać o naszej przeszłości. Pytania te wywodziły się głównie z przeszłości ludzi, którzy brali w tym udział i właśnie oni dali nam materiały, dzięki którym mogliśmy nauczyć się na ten test. Tak więc uważam, że ta wiedza jest bardzo przydatna i osobiście jestem zadowolony z tego, że mogłem mieć okazję ją posiąść.
Konkurs wiedzy o zbrodni lubińskiej zorganizowano z inicjatywy prezydenta Lubina Roberta Raczyńskiego oraz starosty lubińskiego Adama Myrdy, który był uczestnikiem wydarzeń z 31 sierpnia 1982 roku.
Lubin pamięta i musi pamiętać. Niestety jesteśmy to winni ofiarom tej zbrodni. Szkoda właśnie, że historia, książki do historii o tym nie mówią. Byłem mile zaskoczony, widząc tyle młodzieży na tym dzisiejszym spotkaniu i byłem mile zaskoczony tym, że tyle młodzieży wzięło udział w tym konkursie.
Rozstrzygnięcie konkursu na temat zbrodni lubińskiej było okazją do spotkania się uczestników pokojowej manifestacji z 1982 roku. Wśród zaproszonych znalazł się Stanisław Śnieg, autor jednej z nielicznych publikacji na temat zbrodni lubińskiej, który nie ukrywa zdziwienia faktem, że dotąd nie pojawiły się inne wydawnictwa na ten temat.
Spodziewałem się, że wiele, wiele innych będzie może, prawda, opartych na dokumentach bardziej dokładnych, bo ja w ten czas dostałem, niewiele mogłem dostać tych dokumentów, gdzie mogłem, to dotarłem.
Choć od zbrodni lubińskiej minęło 30 lat, wielu pamięta ją, jakby wydarzyła się wczoraj.
Byłem świadkiem naocznym, jak nyski wjechały na te trawniki i strzelano do pana Stefanowicza. To jest to zdjęcie, gdzie jest kałuża krwi i Adidas został.
W konkursie wiedzy o zbrodni lubińskiej wzięło udział 10 drużyn ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Najlepsi okazali się uczniowie gimnazjum nr 4 i drugiego liceum ogólnokształcącego.
Nietypowe lekcje historii w Ośrodku Kultury Wzgórze Zamkowe. O dorobku generała Stanisława Maczka i pierwszej polskiej dywizji pancernej opowiada Waldemar Kotula, kustosz Centrum Tradycji Polskich Wojsk Pancernych z Żagania.
Do 25 listopada w Galerii Zamkowej będzie otwarta wystawa o generale Stanisławie Maczku i jego żołnierzach. Historię tego znamienitego żołnierza i bohatera narodowego oraz jego dywizji lepiej poznaje także młodzież, która uczestniczy w specjalnych lekcjach historii organizowanych przez Lubińskie Wzgórze Zamkowe.
Wystawa zatytułowana Generał Stanisław Maczek i jego żołnierze jest to wystawa pod wieloma względami wyjątkowa. Raz, że wystawa jest szalenie interesująca i w sposób wielce przystępny przybliża nam postać tego niezwykłego człowieka. Druga sprawa to właśnie lekcje historyczne. Lekcje historyczne prowadzone przez pana Waldemara Kotulę, kuratora wystawy. Tych lekcji nie jest może tyle, ile byśmy chcieli, bo zainteresowanie jest szalenie duże ekspozycją.
Zajęcia prowadzi Waldemar Kotula, kustosz Centrum Tradycji Polskich Wojsk Pancernych.
Naszą misją jest również przybliżanie szerszej wiedzy na temat pierwszej polskiej dywizji pancernej i samego generała Maczka, który tak oceniamy, że przez wiele lat był postacią zapomnianą i dzięki temu po prostu myślę, że po tych 45 minutach lekcji muzealnej odbiorcy będą troszeczkę więcej wiedzieć i być może nawet te rzeczy, które poznają tutaj, zainspirują do szerszego poznania życiorysu generała Maczka i losów pierwszej polskiej dywizji pancernej.
Lekcja odbywa się w ciekawej scenerii. Wokół są eksponaty związane z osobą generała Maczka i jego żołnierzy. Wyświetlany jest także film o pierwszej dywizji pancernej. Uczniom podoba się taka forma zajęć.
Są bardziej interesujące niż...
No, jak jesteśmy na miejscu niż w klasie, niż mamy, jest bez książek, no to chyba jest ciekawiej, jak widzimy to na własne oczy. No i no tak, no, niż na zdjęciach w książce czy coś.
Prowadzący te wyjątkowe zajęcia nie tylko opowiada, ale również zachęca młodzież do dyskusji.
Bardzo dużą część naszych zajęć stanowią również wymiany poglądów, także tutaj stawiamy oczywiście na interakcję, czekamy na zadawanie pytań i te pytania, muszę powiedzieć, tak już powiedzmy sięgając w przeszłość sprzed paru dni, rzeczywiście są bardzo ciekawe i pokazują, że nasi odbiorcy bardzo interesują się akurat tą częścią historii polskiego oręża.
W lekcjach historii organizowanych na Wzgórzu Zamkowym wzięło udział ponad 400 uczniów.
Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o nietypowych problemach legnickich policjantów, powiemy także o akcji Bezpieczny Senior. Policjanci z Legnicy mają nie lada problem. Chodzi o zgony samotnych osób. Na firmę pogrzebową funkcjonariusze czekają nawet po kilka godzin.
Teoretycznie to na gminie spoczywa obowiązek zabezpieczenia zwłok ludzi samotnych, którzy zmarli we własnym mieszkaniu. Jednak w praktyce sprawa wygląda inaczej, mówią legniccy policjanci, którzy przez 2 godziny w jednym z mieszkań pilnowali denata, ponieważ żadna z firm pogrzebowych nie chciała odebrać zwłok.
Policjanci po stwierdzeniu zgonu i tego, że Odstępujemy od wszystkich czynności procesowych, ponieważ jest to zgon z przyczyn naturalnych, a osoba jest osobą samotną. Jak zwykle wykonali telefon do konkretnej osoby w celu zabrania i zabezpieczenia tych zwłok, przetransportowania ich do kaplicy. Spotkali się z pewnym oporem, poinformowali o tym oficera dyżurnego, po którego telefonie te zwłoki zostały zabrane. Niemniej jednak zwłoka przez pewien czas trwała, co wiązało ten patrol, który musiał przy tych zwłokach zostać, przecież nie zostawimy ciała człowieka bez należytej opieki.
Owszem, była rozmowa prawdopodobnie oficera policji gdzieś w rejonie godziny 17 w niedzielę z kierownikiem Zakładu Usług Pogrzebowych naszej firmy i poinformowaliśmy, że to jest zadanie osoby bliskiej, należy ustalić najbliższą rodzinę.
W przypadku, kiedy osoba, która zmarła w domu i może się zdarzyć, że nie ma rodziny, wówczas musi znaleźć się zleceniodawca, który wezwie firmę pogrzebową, aby ta zabrała zwłoki. Prezes Legnickiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej tłumaczy, że nigdy nie wiadomo, jaka firma zostanie wybrana do zorganizowania pochówku. Na rynku działa przecież kilka firm pogrzebowych.
Jeśli nie policja ustala najbliższych członków rodziny, którzy wezmą obowiązek zamówienia, organizowania pochówku, tak myślę w sytuacji osoby samotnej, tym bardziej jeśli byłaby to osoba podopieczna Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej, to w takich przypadkach tą funkcję i tą rolę uważam powinien pełnić Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej.
Takie zadania nie leżą w kompetencjach czy w zakresie działań ośrodka. Jedyne, co dotyczy osób zmarłych, a wynika z ustawy o pomocy społecznej, to jest sprawienie pochówku. Czyli my zlecamy pochówek w takiej sytuacji, kiedy osoba zmarła nie ma rodziny, bądź rodzina z różnych powodów nie może zająć się pochówkiem i wtedy my to realizujemy. I tylko za taką usługę, jeśli tak to można określić, płacimy. Natomiast, to tak mówiąc niezbyt elegancko, dzieje się przed, czyli przed pochowaniem ciała. Nigdy nie było i nie jest naszą kompetencją.
Całej sprawie zamierzają przyjrzeć się legniccy radni.
Jak nie stać się ofiarą oszustów, uczyli się lubińscy seniorzy. Cennych porad udzielały policjantki z Komendy Powiatowej Policji, przyłączając się do akcji Bezpieczny Senior prowadzonej przez Dom Dziennego Pobytu Senior w Lubinie.
Mimo wielu policyjnych ostrzeżeń i apeli, to właśnie osoby starsze najczęściej stają się ofiarami oszustów. Ufność wobec nieznanych osób często usypia czujność seniorów.
Mówi do mnie po prostu w ten sposób, bezczelnie. A gdzie ta pańska policja? Gdzie ta pańska policja?
Ale przyszli do pana i czego chcieli?
I coś tam z tą telewizją cyfrową. Ja mówię, że ja To, co pan mówi, o niczym nie wiem.
Włączyłyśmy się do akcji organizowanej przez Dom Dziennego Pobytu Senior w Lubinie, podczas której chcemy przeprowadzić krótką pogadankę z osobami starszymi o tym, jak uniknąć stania się ofiarą kradzieży na wnuczka czy też na pracownika różnych instytucji pomocowych.
Podczas dzisiejszego spotkania seniorzy dowiedzieli się, na czym dokładnie polega metoda na wnuczka, jak działają oszuści i co robią, aby uśpić czujność swojej ofiary.
W ostatnim okresie kilkukrotnie miały miejsce takie kradzieże. Osoby pokrzywdzone zgłaszają te fakty u nas na komendzie. Często są to osoby, które są pozbawione bardzo dużych oszczędności ze swojego mieszkania. Kiedy to osoby, które najczęściej podają się za pracowników różnych instytucji pomocowych, przychodzą, rozmawiają i wykorzystują nieuwagę danych osób.
Postanowiliśmy przekazać trochę informacji dotyczących cyfryzacji i tego, co się wokół tej akcji dzieje. Otóż mamy bardzo dużo firm, które albo osób, które próbują właśnie wyciągnąć pieniądze, a przy okazji razem z, powiedzmy, z jakimś urządzeniem coś, prawda, wyciągnąć z domku.
Już od kilkunastu miesięcy Dom Dziennego Pobytu Senior realizuje akcję pod nazwą Bezpieczny Senior. W ubiegłym roku podopieczni ośrodka uczestniczyli w zajęciach z samoobrony. Dzisiejsze spotkanie z policjantkami lubińskiej komendy to pokłosie oszustw, do których doszło ostatnio na terenie powiatu lubińskiego. Ofiarami oszustów padały właśnie osoby starsze.
W informacjach na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Kolejny serwis już jutro, jak zwykle o tej samej porze. Do zobaczenia.